Ja pierdzielę. O kur... Ja... To jest on. Co to jest za gówno?
Uciekaj, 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 uciekaj.
Ała, ała, Mariusz. Dobra, wlazłem tu. Jest po mnie już. Stary, nie wiem, czy to dzisiaj zrobimy. Nie wiem, czy to się uda. Siema, jestem Kacper. Dziś witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest Zajmar.
Siema, siema, siemaneczko, ziomeczki.
Dzisiaj mamy plan, żeby iść do tego zamku, wieży, którego widzieliśmy w poprzednim odcinku. Run. Dobra, widzowie, nie idziemy tutaj w tym odcinku. W tym odcinku tutaj nie idziemy. Na pewno nie, nie i jeszcze raz nie. Zapisałem sobie jego koordynaty. Dobrze, że mamy tą mapę i koordynaty, bo tak to bym nie wiedział totalnie, gdzie to jest.
Całe szczęście.
Się troszeczkę uzbroimy. Poza odcinkiem pozbieraliśmy trochę przedmiotów. Jak sami widzicie, trochę tego jest. Zrespił nam się jakiś ziomuś.
Tak, w ogóle jakiś ziomek się zrespił w diamentowej zbroi i diamentowym mieczu. Nie wiedziałem, co się dzieje, myślałem, że mnie zaraz zabije. Ale on zabijał na dwa hity w ogóle.
No, i go podkopaliśmy i zabiliśmy. I z niego wypadły dwie enderperły.
No, ty, niedźwiedź tu jest.
Przydadzą się może? No, <laughs> źrebak tu jest.
Ale on śmiesznie.
<laughs>
Patrz, jak on śmiesznie chodzi.
Czekaj, już idę. Gdzie jest niedźwiedź? Yo! Ej, tam jest czarny jeszcze. Stary.
Ej, uwaga, patrz, czy go pokonam, uwaga.
Nie, czekaj, zostaw, zostaw go, patrz!
Jakim kamieniem.
Tu jest jakiś lis. Ała, obie! Uciekaj! Ej, co to jest?
Ej, witam moje dobre.
Gęś! Stary, gęś! Czy co to jest? O, ej, to ma skórę w gębie. Ouch. Ej, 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 ej!
Moja. Chodź tu.
Co?
Ała, ale boli.
Ej, co to się czołga? Stary, co to jest?
To jest jakaś manta, kurde.
Ała, ała! Ej, pół serca! Co za shit głupi!
<laughs> Co on robi?
<laughs>
Jakaś zwariowana kaczka, to jest bażant w ogóle.
Nie wiem, co to jest za gówno, ale prawie mnie zabiło. Co jest? Ty, co to jest to czerwone tutaj? Krab jakiś, czekaj, chcę wejść pod wodę. Bez kitu, patrz.
On się boi mnie. O kurde, nie boi się mnie. Ała, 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 pomocy.
<laughs>
Pomocy. On mnie goni. O kurna.
Dobra, stary, idziemy na tamte kordy lepiej. No chodźmy. Wow, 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 Mariusz, nie ma serc. Czekaj, pierwsze weźmiemy rzeczy, się uzbroimy. To jest podstawą, a potem pójdziemy od razu.
No.
Dobra, jakieś jedzenie do przepalenia tutaj mamy. Gdzie jest węgiel? Tutaj jest węgiel. Proszę bardzo, przepalmy to. Co tu jeszcze? Dobra, moja zbrojka, to się przyda. Trochę żelaza się weźmie na zapas. Kobl też się przyda, drewno też się przyda. No, trzeba się przygotować na to, bo nie wiemy, co tam możemy spotkać. Właśnie, musimy zrobić pochodnie.
O właśnie, masz jakiś węgiel?
Tak, mam. Myk. Ej, nie bij, stary.
O kurde.
O kurde, skóra czarnego niedźwiedzia?
No.
Nice. Ja jestem gotowy, nie wiem jak ty.
Teraz jestem gotowy, możemy iść.
Także lecimy. W poprzednim filmie.
Jaka ruina tu jest.
No, ruina kolejna. Wow, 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 kolejna świnia.
Jak ty?
O właśnie, o tych robalach o tym mówię właśnie.
Ja widziałem wcześniej.
O tych robalach mówię.
Tak?
One właśnie wystrzeliwują tą jakby ten śluz w górę zielony i właśnie wyrzucają wszystko w powietrze. One żyją pod ziemią. One mogą pod całą mapą chodzić pod ziemią. To jest tak trudno zabić.
Co?
Patrz.
Ale są silne.
Są silne, więc uciekam stąd. Ała!
Jak mogłem cię szybko zabić?
Bardzo! Bo strzela we mnie ten gnój. Dobra, stary, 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 trzy serca. Dobra, zostaw to, uciekamy stąd po prostu. A i właśnie, one zostawiają takie ślady, które spowalniają jeszcze. Mariusz, uciekamy stąd.
Ja już uciekam stary.
Dobra, i teraz...
O kurde, noc idzie. Noc idzie, noc idzie.
No, trzeba szybko tam zalecieć i przeczekać gdzieś tą noc.
Nie zdążę chyba.
Zdążymy, uda się. Widzę to, na mapie widzę już. O kurde, ale to wygląda. Dobra, stary, wkop się gdzieś pod ziemię, przeczekamy tą noc. Ja tak zrobię.
Coś mnie bije, coś mnie bije. Pomocy.
Schowaj się pod ziemię.
Umarłem.
Husk? Cię zabił Husk? To ja już tutaj idę zaatakować tych gnojków. W ogóle wziąłem diamenty, już chciałem sobie zrobić miecz, a w końcu go nie zrobiłem, więc zaraz będę musiał crafting stworzyć i to zrobić.
No.
Ja pierdziu, ale to wygląda. Co jest? Co jest z tą wieżą?
Jesteś już tam?
No stary, to jest ogromne! Ja pierdzielę!
Co ty gadasz?
Hopie, ale kozak. To jest to? Tak. Gdzie tu jest wejście? Ty, o, ale drzewa! Uuu, aż mi ciary przechodzą.
Coś w środku jest?
Do środka się boję jeszcze wejść samemu. Ale słyszę już potwory. I to dużo potworów słyszę. Uciekaj! Uciekaj! Ała, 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 fuck. Mariusz, skąd on nie strzela? Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, ja pierdzielę, uciekam, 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 uciekam. Nie, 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 nie.
Co tam się dzieje? Bez sensu.
Podziękuję takiego czegoś. Nara. Skręć w lewo.
Przecież to wieża jest malutka.
Malutka, stary, stary, stary.
No.
Ty chyba nie widziałeś. Dobra, chodź, szukamy tego wejścia, ale mówię ci, że tu jest przewalone już na starcie. Strzelam, że gdzieś tutaj jest wejście.
Gdzie? Jakie to jest wielkie drzewo. To o tym drzewie mówiłeś?
Patrz, patrz to, patrz to. Zombiaki mają strzały.
Zombie, który strzela? O kurde.
O shit. Patrz, patrz, patrz.
Dziwne. On się leczy.
No, chore to jest, uważaj.
Zabijamy go. Ała!
Ała.
Ała, ale on dużo życia zabiera. Ała, zaraz umrę.
Nie zabijaj Zajmara, gnoju.
Dwa serca.
On się leczy. Dobra, zabiłem, zabiłem, zabiłem.
On się leczy.
Kolejny jest tutaj. Trzeba na nich na dwóch.
Bierzemy od nich baner? Bierzemy, co?
Bierz, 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 bierz.
Trzeba ich ograbić, stary.
No stary, ale trzeba tam wejść. Ja pierdzielę. To jest chore. O, kolejny, tutaj też jest baner.
Dobra, mam też baner. Dobra, gdzie jest wejście? Dobra, tutaj od góry wejdziemy, dawaj. Podbuduję tutaj nas.
Patrz, tu jest dispenser. Patrz, patrz, stary, kurde.
Coś walnęło. Co to jest? Coś ty zrobił?
Bomby.
O fuck!
Bomby.
Stary, ile tam tego jest?
Stary, uważaj. Zabił mnie.
Ej, on strzela z jakichś bomb. Ała!
Stary, bo to był granatnik. To był granatnik, on nie zabił.
On strzela z granatnika? Chodź tu do mnie, stary.
Właśnie biegnę, ale on mnie zamordował tak mocno.
Tak mocno zamordował?
Zestrzelił mnie od razu.
Wejście znalazłem. O kur...
Nie przeklinaj.
Ja...
Co się stało? Czemu umarłeś?
Stary, co to było? Gdzie ja się zrespiłem?
Ale co się stało?
Ja tam... Ja umarłem. Ja wlazłem, tam jest jakiś ciul się kręci.
Co? <laughs> Kto się kręci?
<laughs> No jakiś ciul się tam kręci, kuźwa. Mnie wystrzelił, zabił na dwa hity. Na dwa hity mnie dupnął.
On się nazywa Butcher. To jest Butcher.
Jeden ciul. Jakiś.
Co za gość?
No kręci się dób, dób i mnie zabił. Stary.
Jak to możliwe? Czekaj, gdzie jest moja śmierć? Tutaj. A gdzie ty jesteś w ogóle?
Wejście tam jest, kuźwa. Ja umarłem, już tam biegnę, kuźwa, bo moje rzeczy, bo mi zaraz znikną. Stary, nie wiem, czy to dzisiaj zrobimy, nie wiem, czy to się uda.
Ej, ja właśnie wziąłem twoje rzeczy, stary.
Tak, to oto jest on. Co to jest za gówno?
Kto?
No ten gnój. Gdzie ty jesteś? Na górze.
Tutaj na górze.
Dób.
Kurna, znów strzela.
Stary, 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 uciekamy stąd. Na razie stąd uciekamy. Zaraz tu wrócimy. Ja.
<laughs> Ła!
Uciekaj! Dobra, daj mi rzeczy szybko, daj mi moje rzeczy, proszę, proszę, proszę. Stary, stary, stary.
Chodź tu, chodź.
O, co, chodź do tego domku.
Masz, rzuciłem ci rzeczy, stary.
Te gnoje tu biegną. <laughs> Ja się tu chowam.
<laughs> Rzuciłem ci rzeczy.
Wiem, ja się tutaj chowam.
<laughs>
Tu nic nie ma, tu są jeszcze respy zombiaków. Mariusz, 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 Mariusz.
O, on bije, on bije. Chodź tutaj.
Co to jest za shit? Ty mi dałeś tylko ten, daj mi resztę rzeczy. Ja nie mam życia, nie mogę już nawet biegać.
A gdzie ty jesteś?
Zaraz mnie Kurde, dam całą respę zombie.
Chodź tu szybko. O nie. <laughs>
Stary, ja już biegać nie potrafię w tym Ja biegać nie potrafię, mały zombie mnie goni.
Chodź, chodź tu, na
Stary, ten tu jest.
Już się nie goni.
Daj mi wszystko, stary, moje rzeczy wszystkie daj mi najlepiej.
Ej, goni nas, goni nas, uciekaj, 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 stary.
Ja <laughs>
<laughs> One się ciągle gonią, stary. To jest dobry pomysł, my ich odgonimy i wejdziemy do wieży. To jest boss chyba od nich.
To nie jest stary boss, boss nie siedzi na samym dole.
No co ty?
No, to jest zwykły typek.
Do widzenia?
Ja wjeżdżam do środka na przypale, szybko, będę uciekał. O kurde, ale tutaj wygląda fajnie wszystko.
Jaki on ma miecz, widziałeś to?
Tak, widziałem, dlatego idę po moje rzeczy tylko. Stary, oni się tobą zajęli, to jest dobry... O fuck, to jest zły pomysł, co zrobiłem właśnie. Ała, ała, Mariusz! Witam panowie, oddajcie moje rzeczy.
Ja, o, są tacy silni, stary.
Co to tak brzęczy, co tak brzęczy?
Nie nie.
Co tak brzęczy? Co to się dzieje? Jaki dziwny dźwięk.
On jest szamanem, on leczy innych ludzi, trzeba go zabić.
Ty Ała, Zmajru, już nie bij mnie! Z tego miejsca da się dostać do skrzynek. A co one kryją?
Gdzie one są?
O, tutaj. Biorę te rzeczy ze skrzynek.
No to bierz szybko, kradnij.
Stary, to jest dobry pomysł, daj mi budulec. O kurde, <laughs> o kurde. Uważaj, plecy.
Stary, jak...
Wchodzą. <laughs> Jak najwięcej. Rzucaj. O, o fuck. Nie dostałem go.
To bierz to.
Nie umiem, bo tam jest ten kurde gnój. Dobra, wlazłem tu. Jest po mnie już. Dobra, udało mi się.
Klata diamentowa.
Gdzie?
Przy nie była.
Stój, stary, czekaj na mnie.
Tutaj. Jakie tu są fajne rzeczy.
Stary, czekaj, idę do ciebie. Ja też chcę trochę tego rzeczy. Uważaj, plecy. O.
Ja tylko było tak dobrze już. Nie no, zdobędziemy. Patrz, ja już zdobyłem zbroję diamentową. 3 wartowników. Jeden ich wszystkich leczy. Jak załatwimy tego, który leczy wszystkich, to potem już załatwimy każdego.
No dobra, no to zrobimy tak jak sposobem z tamtym typkiem diamentowym.
Nie, no nie wiadomo. Masakra.
No przesrane, stary. Co tu się odpieprza?
Ej, kto będzie pierwszy, zgarnie cały łup.
Nie, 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 dzielimy się na pół.
Wyścig o wszystko.
O stary, nie weźmiemy tych rzeczy.
Jak można?
Dobra, wziąłem je.
Jak?
Fuck.
O kur...
Pół serca! Co ja odwaliłem? Butcher się zabił. Stary, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej.
Na górze.
Mam diamentowy miecz.
Ja mam dwa łuki.
Fuck. Pół serca. Butcher. Aaaa. Nie bij mnie. Ała, o ty, ała. Zabiłem go. Trzeba to zrobić taktycznie z nimi. Oddalić się od miejsca, żeby nie było innych. I no, co się leczysz, piczo głupia? Jak oni wypiją potkę, to już są na wykończeniu. Fuck, ciemno, nic nie widzę. Płyta i smycz, okej. Dobra, co tutaj mamy jeszcze, okej. A tu są łóżka, okej.
Tak.
O, fajnie. Stary, mam miksturę leczenia. Dobra, idę po moje rzeczy, tam gdzie zginęłem, gdzie był Butcher. I tutaj na zewnątrz też jest skrzynka. Pusta, okej. Dobra, dawaj, dawaj, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, nie śpimy. Później pokażesz mi, jakie łupy masz. Ty wszystko tutaj ogarnęłeś, co było. O, name tagi.
Tak, chodź tam.
Czekaj, ja chcę to. O kurde, ile tego tutaj wyje. Czekaj. O kurde, żelaza dużo. Co to jest? Masz kilof? Albo czekaj, zostawmy to na razie, zostaw to na razie.
Mam. Ale wykopałem to.
Zniszcz. Wykopałeś? Czy zniszczyłeś?
Nie, nie. Zniszczyłem to.
Kurde, to chyba trzeba było diamentowym albo jakimś innym. Stary, ja sobie pozbieram tutaj łup, trzeba pozbierać z tego. To też weźmiemy.
Jako że już zdobyliśmy to, ja bym tutaj zamieszkał w tym chwilowo do następnego odcinka.
No.
No to będzie dobry pomysł. Fajnie, jakby jesteśmy tu delikatnym takie centrum. Tutaj mamy taki biom, tam jest taki biom, tam jest znowu inny biom. Jakby wszystko jest różne biomy. Tam jest jakiś wulkan, nie wiem, co to jest. Ale widzę dużo złota, diamentów, węgla, żelaza, wszystkiego, lapisu. A na ten moment chyba będziemy kończyć odcinek. O i właśnie, widzimy kolejną rzecz. Nie wiem, do czego to służy w ogóle. To jest najważniejsze pytanie. Nie wiem, stary, o co w tym chodzi. Stało to tutaj na górze, takie same. Wokół czegoś. Tutaj gdzieś, nie? I nic tutaj nie było wokół tego, czyli to normalnie może działać. Oj, i się nie wykopało. My się z wami żegnamy. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, Dzięki. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji, oczywiście o dzwoneczku. Wbijcie na kanał do Zajmara, na inne nasze social media, na Discorda, Instagramy, stronę na Facebooku, bo założyłem, jeśli ktoś nie wie. I chcę przypomnieć filmy co sobotę o 16:30. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Yo!
Trzymajcie się. Cześć.